Dziś tańczący z kotami postanowił, że wielki wódz, tańczący z piórem, musi zwolnić dwóch niewinnie osądzonych więźniów politycznych. Nakazał mu, by niezwłocznie wziął pióro i podpisał dokument ułaskawienia. Oto fragment echa rozmowy utrwalony przez górę Pegazus.
Posłuchaj, patafianie, bo nie będę powtarzał. Masz uwolnić wąsa i kamienia, bo jak zaczną sypać, to smalec z bawoła nam nie pomoże w ciemnej jamie.
Ale to jest niemożliwe. Popełnili straszne czyny. Drugi raz, jak ich ułaskawiam, lud mi tego nie daruje.
Będziesz ułaskawiał tyle razy, ile ci powiem. Uczynimy z nich bohaterów i przyznamy im najwyższe wyróżnienie, jakie masz. Dwie muszle przebite strzałą.
Dwie muszle przebite strzałą to dla najwaleczniejszych wojowników. Nawet ja takiego nie mam.
Przyznaj też sobie, wykonać natychmiast, bez odbioru.
Wielki wódz nie ośmieliłby się przeciwstawić starszemu panu z Wielkiej Rady, więc spełnił jego polecenie. Ogłosił to również za pomocą góry, z której znaki dymne docierały do całego kraju. Towarzyszyły mu dwie Indianki, małżonka Małego Kamienia, Kamienna Twarz i partnerka Małego Wąsa, Luźna Zmarzlina, odziane na czarno, by wyrazić sprzeciw wobec Rudej Strzały, odpowiedzialnego za zamieszanie. Po pewnym czasie wszyscy udali się w stronę ciemnej jamy, by powitać swoich bohaterów. Zgromadziło się wiele starszych kobiet plemienia, rozpoznawalnych po magicznych beretach z piór aniołów, by z łzami radości i kwiatami witać niewinnie skazanych, krystalicznie uczciwych więźniów politycznych, którzy zostali ułaskawieni przez wielkiego wodza. Pojawił się również wielki szaman, bezdomny Midał, przechadzający się wśród tłumu, zbierający cenne muszelki od zgromadzonych Indian. Po chwili ogłoszono ich bohaterami krainy Polus. Domagali się rekompensaty od całej społeczności za niesłuszne uwięzienie. Tańczący z kotami nakazał, by wielki wódz obdarował ich po trzy duże worki muszelek i kamieni oraz trzy poziomowe tipi z paleniskiem na każdym piętrze, aby zapewnić ciepło w nocy.